Hejka, tu Sandzia i Hubcio. A dzisiaj znowu jesteśmy na dworzu.
Znowu widzowie.
Znowu na dworzu.
Trochę zmieniliśmy green screena.
Patrzcie, to jest igła drzewa.
Tu też. No, to nie green screen, widzowie.
I nagrywamy dzisiaj taki, kurna, konkurencję.
Co?
Konkurencję. Konkurujemy dzisiaj ze sobą.
Tak.
Będziemy zgadywać kalorie i makro poszczególnych produktów. Jeszcze nie wiecie jakich, ale mam je tutaj. Ten, kto przegra, ten będzie miał karę.
Zestrałem się.
Lecimy z pierwszym produktem. Chipsy, <laughs> które wczoraj zjedliśmy. <laughs> Miały być do odcinka, ale no nie daliśmy rady.
Specjalnie ich nie dodawałem do fitatu, żebym nie widział, ile mają wszystkiego.
Dobre. <laughs> Dobra.
Mniej więcej wiem, mniej więcej, ale nie do końca.
Ja ogólnie mniej więcej na kaloriach produktu się znam, ale na makro ja się niezbyt dobrze znam.
Wiem, ile mają tłuszczu. Chyba. A, wszystko na 100 gram, tak?
Tak, na 100 gram.
No właśnie. I co, zaczynamy już?
Kurczę, no. No tak, kurczę.
To jeszcze zanim zaczniemy, widzowie, zostawcie łapkę w górę, suba na tym kanale, jeżeli jeszcze tego nie robicie.
Robicie?
I zostaw, mój drogi widzu, komentarz. Nie wiem, na przykład możesz zgadywać z nami, jeżeli... Tylko nie oszukuj, bo my nie oszukujemy. No, zaczynajmy. To na 100 gram. Policzmy, czy to wyszłyby te kalorie z tego? <laughs>
Nie, no weź, oszukuję.
Nie wyszłyby moje kalorie z tych makrosów, <laughs> ale dobra. Takie, widzowie.
Takie widzowie.
Czyli tak, ja dałem 465 kalorii.
Ja 500.
Białka dałem 1,5.
5, ja dam 5.
Bo nie wiem, skąd by tam miało być białko.
Co tak mało tłuszczu?
Bo one nie są zero.
No nie. <laughs>
<laughs> To się zero tłuszczu. No tak, one mają po prostu 5 mniej.
No nie. Dobra, sprawdzamy.
No.
O, to jesteś bliżej w kaloriach.
O, kalorie 443.
Czyli ja nie mam punktu. Tłuszcz 14.
No to ty jesteś bliżej na... Nie, to ja jestem bliżej.
Nie.
A, widzowie!
Co?
Wiedziałem, że mają mniej, więc dobra.
O shit.
Białko.
Białko 6,5.
Ja mam 1,5, to ty masz bliżej.
Dobra.
Węgle ja mam 26.
A ja mam 70, a jest 70.
Jest...
To ja. 70.
Lol.
60.
A, ty masz 60. Myślałem, że zgadłaś 1 do 1, bo powiedziałeś, że... A, no to mam po 2 punkty.
Nie, nie. To ja mam dwa. O, dobra.
To nie jest najgorzej, widzowie, a jednak dobrze było dać tyle tłuszczu.
Wow.
<laughs> Bo ja widziałem, że one mają bardzo mało tłuszczu, ale no tak w sumie może nie aż 4 rzeczywiście.
Dobra, to 2 punkty, lecimy dalej.
No.
Skyr, czyli jogurt typu islandzkiego z truskawkami, kremowy, bogaty w białko na 100 gram. Całe opakowanie ma, czekajcie, nie będę patrzeć, 150 gram całe ma opakowanie.
Kurczę, on ma chyba mało kalorii. Na pewno wiem, ile ma tłuszczu. Wydaje mi się, że coś około tylu. Tyle.
A kalorii tyle.
Nie pamiętam za bardzo.
Dobra. Kalorie 125.
Ja dam 100.
Białko 12,5, tłuszcze 0, no bo...
0. I węgle 15.
I węgle 15.
Dobra. Uwaga, kalorii 82.
82, to ty bliżej.
Ja jestem bliżej. Tłuszcz 0.
No to dobrze.
Białko 10. Znaczy 9,6 tutaj jest.
No to ja mam bliżej.
No tak, czyli ja nie.
No.
I węgle 11.
No to i tak mamy razem, mamy to samo.
A no tak.
No dobra.
Czyli ja mam 3...
Po 3. No.
Lol, co my tacy sami?
To ja mam 5, ty też masz 5.
Masakra.
Ale widzicie widzowie, jaką mam wiedzę w tym temacie?
Ta...
Jestem wszechwiedzący.
Fit. Fit.hupcio. Serek wiejski. Niewysokobiałkowy, zwykły.
Zwykły, normalny.
Zwykły.
Z piątnicy, no bo skąd?
Piątnicy. Dobra, lecimy. 100. Dobra.
No on trochę ma tych kalorii. I białka wcale tak dużo nie ma.
Tłuszcz.
Tłuszczy ma. Dobra, ja już widzowie. Już?
Ja dałam 100, 10, 10, 10.
Twoje makrosy zajebiście wyglądają.
97 kalorii.
Ja dałem 130. To, o.
A ja dałam 100. Tłuszcz 5.
O! Równo. Dałem 5.
A ja nie, ja dałam dychę.
Dałem 5.
Węglowodany 2.
Dałem 20.
A ja 10.
Myślałem, że to ma trochę węgli, szczerze mówiąc.
Ja też, ale 20? Przecież to jest serek wiejski.
No tak.
Weź, chłopie. Białko 11.
8. O, to ty bliżej.
Ja mam 10. Jej!
To ja 1 punkt.
A ja 3.
O.
<laughs> Opłacało się jeść serek wiejski.
Ty w każdym powinnaś mieć maksa.
Nieprawda. To nie jest takie hop-siup wszystko spamiętać.
Ta.
Dużo wiem, ale dużo nie wiem.
Ja dużo jem, to dużo wiem.
<laughs> Kubuś. Tak zacili Kubusia. Ej, bo z dodatku cukru.
<gasps> O kurwa.
No.
To jest dziwne, bo Kubuś to lubił napierdalać cukru.
Ale już pewnie ich zeszli.
Już ich zjebali ich pewnie. Dobra.
Multivitamina to jest 100% bez dodatku cukru.
Dobra.
O, ja nie wiem, ja nie, tego to ja nie wiem totalnie. Co? Tak mało kalorii?
Ile?
51, a ja dam 150.
65 dałem. <laughs>
Co? Ja myślałam, że to ma więcej kalorii. Naklejka pod etykietą? Zbierz całą kolekcję. Tłuszcz 0?
Ja dałem 1.
A ja 5.
Dobra, to jestem bliżej.
Ale No nie wiem!
A skąd by miał to mieć tłuszcz?
Boże. A skąd serek wiejski ma 20 gramów tych węglowodanów?
No nie ma.
<laughs> Białko 0.
1, bliżej.
A ja 3. Węglowodany 12?
Ja dałem 30.
Tylko? Ja dam 40. 0 punktów?
4 punkty? Essa widzowie! I co tak się cieszyłaś, frajerze? Mam już 10.
Co za pany Kubuś.
No tak znocili Kubusia?
Ja już nigdy tego nie kupię.
Ja tego nigdy nie kupowałem.
Ja też nie. <laughs> No nie wiem, jak byłam mała.
No ja też jak byłem mały, to dużo piłem. Ale nie wiem czy Kubusia, raczej coś innego.
Ej, tu masz... Masz więcej punktów.
No.
Ser Favita feta.
Nie feta, fawita.
<laughs> Favita sałatkowo-kanapkowy półtłusty.
O, półtłusty.
Półtłusty.
Dobra.
Na 100 gram.
Kykal.
To musi mieć dużo kalorii.
Ja już.
A chuj, tam dam do wszystkiego tyle samo.
No.
Dobra. Wartość energetyczna 188 kalorii.
250 dałem.
A ja 300.
To ja jestem bliżej.
Ja nie chcę mieć kary,
A, bo nie powiedzieliśmy, ale jest kara dla przegranego, tak?
Mówiliśmy. Tak.
Ja nie mówiłem.
Ja mówiłam.
No to ja powiem. Jest kara dla przegranego. Dowiecie się dopiero, jak ktoś ją będzie wykonywał.
Dobra, białko 13.
7. To ty bliżej.
17, 15.
Ty bliżej.
Ja bliżej. Tłuszcze 12.
9.
15.
To mamy tą samą różnicę.
Tak?
No, to oboje po punkcie.
No dobra. I węgle 7. Ja dałam 15.
Ja dałem 10, to ja bliżej. To ja 3 punkty do zgarniam.
Shit. A ja 2.
13. Oj, nie tym zmazuję.
Ale przesrana. Ja nie mogę. Ja nie chcę tej kary. Jezu, ja tego nie zrobię. To jest za mocne. Widzowie.
No nie do przesady, nie jest aż takie mocne.
Mocne.
Są mocniejsze kary. I takie też będą stosowane, ale tak już będziemy mieli takie fajną rzecz.
Tak, jak będziemy mieli fajną rzecz, to będziemy robić fajne kary.
No.
Monte. Zwykłe monte. Takie o.
Na Monte można się oszukać, widzowie, od razu wam mówię. Można się oszukać, można się oszukać.
Monte, monte, monte to jest chuj. Tyle powiem.
Tak, to jest bardzo duży chuj.
Bardzo duży.
Dobra, ja już.
Ja już.
Kalorie.
183.
286. Czyli o 100 kalorii się jebłem, dobra.
260. Dobra.
Mówiłem, że można się oszukać. <laughs>
<laughs> Tłuszcz 12,2. A ja dałam 7.
Ja dałem 8, to ja jestem bliżej.
No.
Jakie tłuste!
Białko 2,6.
1, 2, ale bliziutko.
A ja 7. Ja Węglowodany 15,5.
Wiedziałem, że to nie ma białka.
A ja dałam 35.
18. No to ja 3 punkty zgarniam, to mam 16.
Ja to się bardziej znam na tych fit rzeczach. To ja mam jakiś punkt? A, 1.
No jeden masz w kaloriach.
Po co ja taki odcinek wymyśliłam?
Żebym cię mógł zaorać. Essa, widzowie.
S.
Oro totalne.
Kabanosy
Tarczyński, wieprzowe.
wieprzowe, ekstra wysuszone.
Nic to nie zmienia raczej.
Ile to może mieć kalorii?
Dobra, ja już.
Ja już.
Dobra, kalorie.
503?
503 kalorie, ja dałem 415.
A ja 400.
To ja bliżej.
Tłuszcz 43.
Ja dałem 15.
A ja 60.
Wow. 43, ja.
Grubo. Białko 25. Ja dałam 30. Co ty nie wiesz, że kabanosy mają białko? Powiedz, pochwal się, ile dałeś. 8.
8,5. Nie jem kapanosu, widzowie.
Ja też nie. Węglowodany 3,8.
10, to ja bliżej.
No, ja też 2.
Esa, dobra, to ja 2 punkty. No i mam 18.
A ja 13? To ja teraz muszę rozpierdzielić cię na łopatki.
A ile zostało produktów?
Nie wiem, czy nie doniosę.
<laughs> Co?
<laughs>
Co to ma być, widzowie?
No bo mało.
Jeszcze sobie sprawdzi tabelkę przed tym.
No bo zostały 3 produkty.
No to tyle starczy.
To nie, za krótki odcinek będzie.
Mhm.
Orzeszki. Blanched, roasted and salted peanuts.
Ziemne.
Ziemne, solone.
No.
Całe opakowanie to jest 100 gram, jak coś.
Mhm.
Mhm. Czekaj. Dobra, dam tak. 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 Ja już widzowie.
Ja już. Ile kalorii?
No to ile mam kalorii?
A ty co, sprawdzałeś, że taki pewny siebie jesteś?
<clears throat> Nie.
Czekajcie, bo tu jakoś dziwnie po nie po polskiemu.
No to pokaż.
Nie, dobra, 578. A ja dałam 600.
A ja dałem 215.
Weź, jakby to miało tyle kalorii. Skąd ty to wziąłeś? Przecież orzeszki...
<laughs> Ja wiem, że orzechy mają dużo.
Po co tyle dałeś?
No nie wiem, tak się zgadywałem.
Jezu, bo dajesz mi wygrać. Tłuszcz. Jakoś dziwnie to napisali. 47.
Ja mam 10, to Sandra bliżej.
Skąd ty to wziąłeś? A ty to zrobiłeś specjalnie?
<laughs> Skąd one mają tyle tłuszczu, kurwa?
To są orzechy.
Aha.
Orzechy. Tłuszcz i kalorie.
To po co je jeść?
No na masie na przykład.
Weź, bez sensu.
Dobra, nieważne. Węglowodany 12.
7.
A ja 15.
Kurwa.
<laughs> 25.
Białko. No,
A ja dam 20.
ja dałem 9, widzowie.
4 punkty! <laughs> 17 punktów.
No, jeden punkt tylko wygrywam. Ja taką przewagę miałem.
Ale się kurna odbiłam. Ja ciele, ty to będziesz. Ty będziesz robił karę.
Ale dziwne.
Czemu dziwne? No orzeszki.
Dobra.
Tłuste?
Właśnie nie.
<laughs>
Nie to mi ten tłuszcz. Zajebiste, dobra.
600 kalorii. Ej, ej, a ty nie na redukcji?
Według mojej tabelki to mogę z 10 takich zjeść.
Tak. Kocham te żelki. One są zajebiste. Haribo Tropi Frutti. Takie, te, no, żelki, no.
Owocowe.
Owocowe. Pocket size. Dobra, czy żelki mają dużo kalorii?
No, żelki mają dużo kalorii i dużo węgli.
Poczekaj, poczekaj, bo chcę sprawdzić, ile całe opakowanie ma, tylko...
No 100 gram. No 100 gram, widziałem.
O, 100 gram, dobra. Czyli to całe.
No, dobra, ja już.
Sprawdzamy. Na 100 gram kalorii jest 349. A ja mam 400.
A ja 465.
<laughs> Białko 4,5.
1.
A ja dam 2. <laughs> Węglowodany 82.
40.
A ja 50.
Ło, to dużo.
I teraz co? Tłuszcz został?
Mhm.
Tłuszcz mniej niż pół grama.
O no, myślałem, że to jest tłuste. Ja mam 12.
Tłuste?
No ja nie wiem, jak robią żelki.
Czy ty dałeś więcej tłuszczu do żelków niż do orzeszków?
No. <laughs> Mhm.
4 punkty mam?
Mm.
21 punktów.
Niedobrze.
Zajebiście. Została ostatnia rzecz. Ile ty masz punktów?
18. A ty?
No, 21.
To jak wszystkie zgadnę, to wygrywam.
To ja zjem sobie żelka, żeby dały mi moc. Zjem sobie taką palmę.
A ja rozgwiazdę.
Zajebiste są te żelki. Twix White.
Ja go wybierałem.
Cały ma 50 gram. A oceniamy na 100 gram.
No, czyli jakby takie dwa.
Czyli takie dwa.
Muszę sobie przypomnieć, ile ma Kinder Bueno. Ja już.
Czekaj.
Dawaj tego, ty dobre te żelki, bez kitu.
No dobre. No one są super. Dobra, ja już.
Ja też.
Taką ma białka?
Bo to nie białko?
Nie.
No.
O nie.
No, dawaj.
Kalorii 503.
500!
A ja 440. <gasps> Tłuszcz 25. Ja 20.
16, to bliżej.
Węglowodany 64. A ja też 60.
60, o, to są.
I uwaga, białko 4,8.
To ja bliżej. Ja mam 21.
A ja mam 23.
3. Kurde, to przegrałem.
To przegrałeś.
Ale lipa, widzowie.
Ty robisz karę.
Zachowam te orzeszki i ten po tym pokażę. <laughs> Ale karę to w domu, nie tutaj. No w domu przy kuchni.
A co, będziesz żygał?
No chyba. Przenosimy się robić karę.
<laughs> Myślałam, że mnie jebniesz.
A nie, to. Aha, widzowie. A karą jest zjedzenie tego pomidora.
Ale kara. <laughs>
O, ciężko było, ale dałem radę.
Nie, no to nie jest kara.
Jak to nie?
Na karę właśnie chłopcio się szykuje.
Nieprawda. Ja nie robię żadnej kary.
Patrzcie. Wiecie, co to oznacza? <laughs> To jajko. Wyparzamy jajko. Ładnie się zbij. Ale smaczna kara.
Czy się zżygał?
No ja też bym się zżygała. No, ale mam stresa. No pij.
Daj się napić czegoś. Daj się napić.
To zjedz sobie te orzeszki. To są żelki. Co, fajnie było?
O Jezu.